Moi drodzy, witam na moim kanale. Dzisiaj taka, taki krótki film informacyjny. E, zamówiłem cztery, trzy miesiące temu firmy e, piły do rowkowania, tak zwane dado. Fir, e, piły zamówiłem, moi drodzy, firmy C M T. Wszyscy koneserzy dobrych narzędzi znają tą firmę, stolarze to znają ją na sto procent. Mam tu już jedną piłę tej firmy, osiemdziesiąt zębów do cięcia e, poprzecznego. No i moi drodzy, czekałem, zamówiłem sto pięćdziesiątki, bo były, no bo były tańsze. Nie miałem wtedy pienie-, pieniędzy. Czekałem tyle miesięcy, bo w całej Europie tych pił nigdzie nie było. No i dzisiaj przyszły, zobaczcie, ja już dzisiaj tutaj mam naklejone dębowych deseczek. Jedne, drugie, trzecie, miała być robiona skrzynka, tu leży jesion, wszystko jest przygotowane, jakby powiedzieć, do, do robienia, do testowania tych pił. Zobaczcie, i następny filmik też miał być o przykład, to jest przykładnica kątowa, którą dokupiłem do swojego Dewalta. Też czekałem z, ze zrobieniem filmiku o niej, bo ona ma tutaj taką funkcję, jak zobaczycie, to jest ustawiane. Ustawiamy sobie rowek. Po to były mi te piły, żeby, żeby czy do skrzynek, czy do, czy do szuflad, obojętnie do czego. A to jest do właśnie robienia łączeń. I nie wyszło, nie wyszło dziś. Tak. Nie wyszło dlatego, że zadzwoniłem, no i wymieniam te piły. Wymieniam je na dwieście milimetrów, proszę Was, dlatego że ja miałem nadzieję, nie wiem jak ja to, jak ja to policzyłem, ja miałem nadzieję, że te piły będą, nie będą większe, że, ben, że więcej wyjdą z mojej, z mojej pilarki. A te piły maksymalnie wysuwają się na trzy centymetry. No moi drodzy, to nawet czopa na pięćdziesiątce, na przykład pięćdziesiątka kwadraciak będę chciał czopować, czy będę chciał zrobić jakiś stolik, czy jakieś krzesło, bo ja już się nad tym zastanawiam. Do robienia czopów one będą fantastyczne. Zobaczcie, jaki to ma, jakie to ma śliczne zęby, po prostu Cudo, ale strasznie, strasznie jestem zawiedziony tym, że ona tak mało mi tu z mojej piły wy-, wychodzi. Zobacz, pokażę Wam jeszcze drugą stronę. Tam są, za tymi piłami są jeszcze takie magnetyczne podkładki, które, którymi można regulować. No i tutaj proszę bardzo, mamy ostrza. Nie będę tego rozbierał, bo to chcę zapakować i będę czekał dwa tygodnie. Tam mamy podkładki, widać metalowe, też do, do, do regulacji szerokości. No moi drodzy, strasznie się zawiodłem, no ale nie chcę tego używać, żeby tego, no, jak użyję, to już będzie nie do zwrotu, a tak to jeszcze mogę to zamienić. dwieście milimetrów to już będzie ponad pięć centymetrów. Moi drodzy, <clears throat> jeszcze jedna sprawa, zobaczcie. Z tego miejsca kupiłem, nie chciałem, wiecie, mogłem, mogłem wycofać pieniążki, ale tu w tych trzech sklepach, co widzicie, Pneumatico, Festool i C M T, jest tyle rzeczy, które chciałbym kiedyś dla siebie zakupić, że no po prostu zdecydowałem się czekać, no i poczekam jeszcze. Może kiedyś jakaś wyjdzie z tego fajna współpraca. A co do firmy C M T i Festool, no to chyba nikogo nie muszę przekonywać, że to są narzędzia naprawdę z wysokiej półki. Dobra, kończę. Podlinkuję Wam adresy tych sklepów w, tam w komentarzu albo w opisie i trzymajcie się cieplutko, hej. I tak, moi drodzy, wszystkie plany, jakie miałem związane z nagrywaniem o tych piłach, o przekładnicy, też chciałem powiedzieć parę słów o pilarce stołowej dewalt, mm, o regulacji, o regulacji piły, bo powiem szczerze, że wszystko trzeba było poregulować, no bo na budowę to może by się nadawało, ale do naprawdę precyzyjnych, naprawdę precyzyjnych rzeczy, no to, to ona była trochę nie bardzo doregulowana. Tam leżą dębowe kwadraciaki, czekają na swoją kolej. Tak jak już niektórzy z Was wiedzą, to będzie skrzynka pocztowa, skrzynka na listy w kształcie domu mojego znajomego. To ma być odzwierciedlenie jego chaty w skali jeden do dwudziestu pięciu tysięcy. Także najszerszy bok domu będzie miał około sześćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt osiem chyba.
No i tak, moi drodzy, co, czekamy dwa tygodnie, bo podobno są we Francji. Do zobaczenia.